Witajcie. Dziś zanurzamy się w świat ekonomii. Mamy tu kilka kluczowych pojęć, które, no cóż, kształtują naszą gospodarczą codzienność. Cykl koniunkturalny, popyt, podaż, elastyczność, nawet takie trochę tajemnicze prawo Giffena. Spróbujemy to wszystko rozłożyć na czynniki pierwsze.
Cześć. Tak, to są mechanizmy, które działają non-stop, w tle. Nawet jeśli o nich nie myślimy, one wpływają na to, ile płacimy w sklepie, czy łatwo znaleźć pracę. Warto je rozumieć.
No właśnie. Zacznijmy może od tego całego cyklu koniunkturalnego. Ciągle się słyszy, że gospodarka rośnie albo zwalnia. O co w tym chodzi? Jakie są te fazy?
No tak, można to sobie wyobrazić trochę jak taką falę. Wiesz, gospodarka idzie w górę i w dół. Zasadniczo wyróżniamy cztery fazy. Pierwsza to jest ożywienie, czyli wszystko zaczyna rosnąć. Inwestycje, produkcja, ludzie więcej kupują, pensje idą w górę, bezrobocie spada. Jest generalnie optymizm.
Okej, czyli jest dobrze.
Tak. Potem dochodzimy do szczytu. To jest ten moment, kiedy gospodarka, powiedzmy, pracuje na najwyższych obrotach. Ceny są wysokie, firmy dużo inwestują, fabryki działają pełną parą. Bezrobocie jest bardzo niskie.
Brzmi idealnie, ale pewnie jest jakiś haczyk.
No jest, bo na szczycie łatwo o przegrzanie gospodarki. Pojawia się ryzyko różnych baniek spekulacyjnych. No i potem ta fala zaczyna opadać. To jest recesja, czyli spowolnienie. Ludzie zaczynają się trochę obawiać o przyszłość, mniej wydają na rzeczy, które nie są konieczne, firmy tną koszty, wstrzymują inwestycje, no i niestety rośnie bezrobocie, dochody spadają, czasem firmy upadają.
A na samym dole?
Na samym dole mamy dno, czasem nazywane depresją. To jest najniższy punkt aktywności. Bezrobocie jest wysokie, inwestycje, produkcja, konsumpcja, wszystko jest na niskim poziomie. Ale co ważne, tu gospodarka się stabilizuje, przestaje spadać. I potem znowu zaczyna się ożywienie. Cały cykl rusza od nowa.
I śledzenie tego, w której fazie jesteśmy, jest chyba ważne dla firm, dla nas.
Oczywiście, znaczy dla przedsiębiorców to jest sygnał, kiedy może warto inwestować, a kiedy lepiej być ostrożnym, zaciskać pasa. Dla nas konsumentów, no to też, wiesz, wpływa na decyzje o większych zakupach, kredytach, oszczędzaniu. Co ciekawe, mówi się, że te cykle dzisiaj przez globalizację, technologie mogą być krótsze, bardziej dynamiczne. Trzeba być czujnym.
Dobra, to mamy te fale w całej gospodarce. A jak to się przekłada na ceny konkretnych rzeczy w sklepach? Tu chyba wchodzimy w temat popytu i podaży.
Dokładnie, to jest absolutna podstawa działania rynku. Zacznijmy od popytu. To jest, najprościej mówiąc, ile danego towaru czy usługi my, konsumenci, chcemy i możemy kupić przy określonej cenie.
Zwykle jest tak, że im coś jest tańsze, tym chętniej to kupujemy. Ale na popyt wpływa mnóstwo rzeczy. Nasze zarobki, ceny innych podobnych produktów albo takich, które używamy razem. No wiesz, moda, sezon, nawet przewidywania, czy coś zdrożeje, czy stanieje.
A z drugiej strony są ci, co sprzedają.
Tak, i to jest podaż, czyli ile towaru producenci są gotowi zaoferować na rynku przy danej cenie. Tutaj zależność jest odwrotna. Im cena wyższa, tym bardziej opłaca im się produkować i sprzedawać. Na podaż też wpływa wiele czynników. Koszty produkcji, dostępna technologia, podatki, ceny innych dóbr, które mogliby produkować, no i też oczekiwania co do przyszłych cen.
Okej, czyli jedni chcą kupić tanio, drudzy sprzedać drogo. I co dalej? Jak ustala się ta cena?
No właśnie, i tu dochodzimy do sedna. Te dwie siły, popyt i podaż, spotykają się na rynku. Jest taki magiczny punkt nazywany ceną równowagi rynkowej. To jest taka cena, przy której ilość towaru, którą chcą kupić konsumenci, jest dokładnie taka sama, jak ilość, którą chcą sprzedać producenci. W tym punkcie rynek jest w równowadze. Nie ma nadwyżek towaru, którego nikt nie chce, ani kolejek, bo czegoś brakuje.
Czyli taki idealny stan, można powiedzieć.
Tak, to jest optymalna sytuacja dla rynku jako całości. Oczywiście w praktyce rynek ciągle do tej równowagi dąży, bo ceny się zmieniają.
No właśnie, zmieniają się. I rynki różnie na tę zmianę reagują. Czasem mała obniżka ceny powoduje lawinę zakupów, a czasem prawie nic się nie dzieje. Jak to mierzymy?
Do tego służy pojęcie elastyczności. Najczęściej mówimy o elastyczności cenowej popytu, oznaczanej jako E P. Ona nam mówi, jak bardzo procentowo zmieni się popyt, jeśli cena zmieni się powiedzmy o jeden procent. Jeśli ta elastyczność jest większa niż jeden, mówimy, że popyt jest elastyczny. Znaczy reaguje mocno na zmianę ceny. Nawet mała obniżka może mocno zwiększyć sprzedaż. To często dotyczy dóbr luksusowych albo takich, które mają dużo zamienników.
A jeśli jest mała?
Jeśli jest między zero a jeden, to popyt jest nieelastyczny, albo inaczej mówiąc sztywny. Zmiana ceny, nawet duża, nie powoduje wielkiej zmiany w ilości kupowanego towaru. Pomyślmy o podstawowych lekach, soli, może benzynie, na krótką metę.
Aha, czyli jeśli sprzedaję coś, na co popyt jest sztywny, mogę podnieść cenę i pewnie nie stracę wielu klientów. To chyba dobra wiadomość dla firm, ale gorsza dla nas, kupujących.
Dokładnie tak. Firmy to analizują. Ale mierzymy też elastyczność inaczej. Na przykład, jak popyt reaguje na zmianę naszych dochodów. To jest elastyczność dochodowa popytu E D. I tu mamy ciekawe kategorie. Są dobra luksusowe, jak zarabiamy więcej, to popyt na nie rośnie jeszcze szybciej niż nasze dochody. Są dobra normalne, popyt rośnie, ale wolniej niż dochody.
A są jakieś, na które popyt spada, jak mamy więcej pieniędzy?
Tak. To są tak zwane dobra niższego rzędu. Jak nasze dochody rosną, to kupujemy ich mniej, bo wybieramy coś lepszego.
To mogą być na przykład najtańsze gatunki żywności, używana odzież. Mamy też oczywiście elastyczność cenową podaży, która mierzy reakcję producentów na zmianę ceny. Działa podobnie.
Dobra, to na koniec zostawiłyśmy sobie coś, co brzmi naprawdę dziwnie. Prawo Giffena. Jak to jest, że wzrost ceny może spowodować wzrost popytu? Przecież to wbrew logice.
To paradoks, ale możliwe. Tylko w bardzo, bardzo specyficznych warunkach. Dotyczy to po pierwsze ludzi o bardzo niskich dochodach. Po drugie dóbr absolutnie podstawowych, które stanowią dużą część ich budżetu. I po trzecie, te dobra nie mogą mieć łatwo dostępnych, tanich substytutów.
Czyli co się dzieje?
Wyobraźmy sobie bardzo biedną rodzinę, dla której podstawą wyżywienia są, powiedzmy, ziemniaki. I nagle cena ziemniaków rośnie. Ta rodzina staje się realnie jeszcze biedniejsza. Nie stać jej już na odrobinę mięsa czy warzyw, które kupowała wcześniej. Więc żeby zaspokoić podstawowe potrzeby kaloryczne, żeby po prostu przetrwać, jest zmuszona kupić więcej ziemniaków, mimo że są droższe. Musi zrezygnować ze wszystkiego innego i zwiększyć konsumpcję tego jednego podstawowego dobra.
Niesamowite. Czyli skrajna bieda wywraca do góry nogami normalne zasady rynkowe. To ważne, żeby nie mylić tego, jak rozumiem, z efektem Veblena, kiedy ludzie kupują drogie rzeczy, żeby się pokazać.
Dokładnie. Prawo Giffena to efekt biedy, walki o zaspokojenie podstawowych potrzeb. Efekt Veblena dotyczy dóbr luksusowych i chęci demonstracji statusu. Dwa różne światy. Ale zrozumienie paradoksu Giffena nadal jest ważne, na przykład dla organizacji humanitarnych, które analizują, jak wzrost cen żywności wpływa na najbiedniejszych w krajach rozwijających się.
No dobrze. Przeszliśmy przez tę falę koniunktury, przez taniec popytu i podaży, który ustala ceny, zmierzyliśmy elastyczność reakcji rynku i nawet dotknęliśmy tego paradoksu Giffena. Sporo tego.
Sporo. Ale mam nadzieję, że widać, jak te elementy się ze sobą łączą i jak opisują, no po prostu naszą rzeczywistość gospodarczą.
Właśnie. Wydaje się, że zrozumienie tych mechanizmów, nawet na takim podstawowym poziomie, pozwala jakoś lepiej nawigować w tym świecie. Inaczej patrzeć na wiadomości i na własne decyzje zakupowe.
Zdecydowanie. I może warto się zastanowić na koniec, jak ta wiedza może wpłynąć na nasze codzienne wybory. Czy zauważamy te mechanizmy wokół siebie? Bo ekonomia to nie teoria z książek. Ona dzieje się tu i teraz, każdego dnia. Warto być świadomym obserwatorem.